O, powinno być coraz lepiej. Przynajmniej tak myślę. Tutaj czasem niestety nic nie zdziałamy. Jak nas trafi kula, to nas trafi. Bo to też one losowo wychodzą, te zombiaki. Ale to się nie przejmujemy tym. Na razie nie możemy coś tego levela bez straty przejść. Nie wiem dlaczego. Ale będziemy próbować. W końcu się uda. <laughs> No, już jest lepiej, już jest lepiej. Bo dzisiaj naprawdę ciężki dzień był. To trzeba przyznać. Ale już się pograło trochę na Commodorku i humorek jest. Może się uda jeszcze bez straty przejść, zobaczymy. Uda się, uda! Uda się bez straty, no proszę bardzo. Już jest lepiej, już jest lepiej. O, już chciał wyjść. Widzieliście to, nie? Już tam się szykował. A ten tu lata i bruździ. Dobra, idziemy. Idziemy do przodu. Pancerny czołg do przodu leci. Czekamy. Dobra. Tam jest do góry. Wymijamy gościa. Ze spokojem. Leci. Kurczę, patrz. No właśnie, to jest to, że trzeba idealnie strzelić się w drabinkę. Nie wstrzeliłem się. Także poczekamy kolejny ten. Okej, teraz możemy lecieć. Ach, poziomo strzelił, widzieliście to, nie? Tu czasem też mam problem z tym, że trafi mnie zawsze poziomym strzałem.
Miałem dzisiaj subkarta podłączać do tego Atari, ale kurczę, jakoś mi czasu nie starczyło. Jutro będę próbował subkarta uruchomić na live'a, nie? Żeby był gotowy. Zobaczymy, jak to się sprawdza. I byśmy sobie Spelunkera jutro już na Atari polecieli z subkartem. Dade, super, że jesteś, witam ciebie. Nic nie straciłeś, bo na razie żeśmy cienili, ale teraz zobaczymy, teraz coś idzie lepiej. Bo coś nie mogłem się wdrożyć. Jakoś samopoczucie było ciężkie na początku, ale już jest lepiej. Już kawa zadziałała. I próbujemy tutaj ostatni level. Teraz będzie. No patrz. O, jest, udało się wskoczyć. Dobra, jesteśmy na dobrej platformie. Także mam nadzieję, że jutro będzie premiera Atarynki żywej. Jeżeli ten subkart wszystko działa dobrze. Nie wiem tam jeszcze jak te kabelki, czy to od razu pójdzie to rozszerzenie na tych kabelkach po podłączeniu, czy jak, to będziemy sobie patrzeć. To znaczy ja spróbuję to wcześniej sobie przygotować, żeby już nie było tak z Commodorkiem, co podłączaliśmy, tam mieliśmy problemy na samym początku, także ja to już sobie to wcześniej przygotuję. Ale sam jestem ciekaw, jak to działa. Dobra. Mamy klucz. Pikselem nie uspokajają. O, Spelunker jest dobry, nie? London Beat, tak myślę właśnie. Kurczę, fajnie by było przejść jutro tego Spelunkera. Ale to będzie jutro. No, dzisiaj musimy się skupić na Ghost and Goblins, bo to jest taki jest plan. A gdyby się udało przejść, jeszcze czasu nam zostało, to sobie jeszcze potrenujemy Ricka Dangerousa, bo Ricka też będę przechodzić całego. Bo już mi się spodobało. Mimo że wiadomo, gra jest pamięciówka totalna, ale przejdziemy, no po prostu się nauczymy i przejdziemy. Będzie próba podejścia Kahir.
Super, Dadę. To jutro będziemy od 18. Jutro wcześniej będziemy nadawać, bo Spelunker jest długi, a chcę parę dobrych prób zrobić, żeby jednak spróbować przejść tę grę, także od 18 jutro lecimy. A Submission? No zobaczymy. Zobaczymy, no chciałem, wiecie, no od razu lecieć najlepiej, nie? Submission. Ale Marcin tu już się zapowiedział na niedzielę z Atari, to już nie będę, wiecie, robić w niedzielę Submission, żeby nam się nie pokrywały systemy. Także no będzie w inny dzień Submission. Dobra, lecimy z tym kolesiem. Kurde. Jeszcze jedna. Jest! <laughs> Haha, mamy to! Mamy to! <laughs> Haha, jest! Przejście. Tu nie ma dwóch pętli, tu jest tylko jedna pętla, także to jest koniec gry. Tu już nie ma drugiej pętli w tej grze. Także mamy to. Mamy przejście tego, Ghosts and Goblins.